Lecimy z losowaniem. Już się zmęczyłam ustawianiem tego wszystkiego. Współczuję scenarzystom, którzy ustawiają filmy. Spotkały się dwa żywioły. Czerwony ogień i niebieski woda. To my jesteśmy takie dwa żywioły. Pani Kasia i ja. I spotkałyśmy się na tym konkursie, by opowiedzieć, zwrócić uwagę, że jest taka fundacja, Fundacja Zosia. Może tak. To są te dwa kolory. A dlaczego znalazł się jeszcze kolor zielony? Już tłumaczę. Kolor zielony to taki oczywiście kolor nadziei. To jest nadzieja, że jeżeli my będziemy potrzebowali pomocy, ktoś nam tej pomocy udzieli. Ja tutaj dostałam kwiatek, pieniążek. I już to wszystko się ze sobą łączy. Tylko chwileczkę mnie posłuchajcie. Dostałam ten kwiatek od osoby, która myślę, gdyby była taka potrzeba, to pomogłaby mi. No i on tutaj też bierze udział w tym losowaniu, w tym filmie konkursowym. Pieniążek zawsze mi się podobała ta nazwa kwiatka, ale zestaw numer 5 wygrał kanał Sowie Kadry. Jest zestaw numer 5, to była tylko jedna osoba na ten zestaw. Sowie Kadry, no i też jedna osoba dorosła, która wzięła udział w tym konkursie i która no, na 500% wypełniła całe zadanie. A jak już jestem, oczywiście chciałam podziękować za komentarze, za wspieranie konkursu, bo to jest zawsze takie wsparcie, wyświetlenie konkursu, czy łapka w górę. Konkurs ma wtedy większy zasięg. Sowie Kadry prowadzi kanał, gdzie możemy uratować kwiatka. Pani Patrycja ma wiedzę o kwiatkach. Możemy tam sobie dyskutować u niej na kanale. Są porady. No, ma rękę do kwiatów. Wspaniała osoba. Wygrywa zestaw numer 5. Zestaw numer 2. Zestaw numer 2 idzie do kanału Oliwier LL. Oliwier LL jest to marka już sama w sobie. Już jak ktoś powie Oliwier LL, to wiadomo, że też jest to sympatyczny młody człowiek.
Dalej to już tak szybciutko przelecimy. Zestaw numer 9. Stajnia Milky Way. To tutaj pierwszy raz wygrała coś u mnie na kanale. To jest zestaw numer 9. Zestaw numer 7. Przemysław W, ale to jest Klaudia Walkiewicz. No po prostu nie chciał wejść komentarz. Cuda z tymi komentarzami. Nie chciał wejść komentarz, dlatego tutaj pod takim pseudonimem Przemysław W. Zestaw numer 7. I zestaw numer 4. Jest to Emilia K. Emilka K. Zestaw numer 4. Proszę osoby, które wygrały zestawy, o odświeżenie maila, jeżeli już kiedykolwiek u mnie wygrały, lub podanie mi będzie w opisie, będzie mail do mnie, będzie numer mailowy do mnie i tam proszę podać adres i podać nazwę swojego kanału. Naprawdę mam tyle tu na głowie i w ogóle no ja tego nie, że tak powiem, ja tego nie kompletuję tych adresów, także bym prosiła, żeby po prostu jeszcze raz powtórzyć adres. Teraz tutaj zestaw numer 3, żeby tradycji się stało zadość, żeby był to konkurs taki z losowaniem. Na zestaw numer 3 chętne były 4 osoby. 4 osoby. I tutaj mamy te karteczki. Te karteczki. Nie wiem, jak tam je widać. Ja muszę tutaj podejrzeć, jak to wszystko widać. Tak, widać, dobrze. Mnie nie widać, ale wszystko widać. Dobrze. To tak. Losujemy. Losujemy trzeci zestaw. Proszę słuchać uważnie do końca. Zaraz zobaczę, co to jest za kanał. Jest to kanał Julita M. Tutaj coś nie pomyliłam? Nie, nie, dobrze, bo tu jest Emilka K. Dobrze, Julita M, zestaw numer 3. Teraz pani Kasia tak już na początku zaznaczyła, że fajnie by było, gdyby w związku z tym, że konkurs był o fundacji i dzieci tak ładnie się spisały, no nie tylko dzieci, osoby biorące udział tak pięknie się spisały, opisując tą fundację i wykonując zadanie, że wylosujemy jeszcze jeden zestaw. Wylosujemy jeszcze jedną osobę do zestawu. Jest to, nie wiem jak to przeczytać dokładnie ten kanał, przez Y. Yennefer, czyli to jest po prostu kanał Moonlight. Moonlight. Tutaj może się zatrzymam i powiem, że ten kolor nadziei zielony Jest zbiórka dla dziewczynki, ona ma 3 latka, straciła tatę, jest bardzo ciężki stan tej dziewczynki. Będzie też link w podpiętym komentarzu czy w opisie. Żebyśmy pamiętali, że są osoby, które mają jeszcze gorzej, żebyśmy umieli podziękować za to, co dostaniemy. Żebyśmy po prostu mieli taką w sobie sympatię, takie pomyśleli o osobach, które mają ciężko. Ja dzisiaj widziałam osobę na wózku też, która no po prostu jest cieniutka jak patyczek, nie może się ruszać. Są choroby, są różne takie sytuacje. Ten kolor zielony jest właśnie dla takich fundacji, dla takich osób, żeby była ta nadzieja, że ktoś tam kiedyś może potrzebować tej pomocy i będzie miał tą pomoc. I teraz pani Kasia, oczywiście tutaj na początku, losujemy jeszcze jeden zestaw. Jest to Roska i T. Też wylosowała numer 3, zestaw numer 3. No i dokończę, że pani Kasia prosiła, żeby wszyscy dostali nagrodę. I na koniec zestaw numer 3, Dzika Dolina. Zestaw numer 3, Dzika Dolina. Czyli wygranymi jesteśmy wszyscy tutaj, ponieważ opowiedzieliśmy o fundacji, o pomaganiu, o takiej nadziei, o takim pozytywnym aspekcie tego YouTube'a, tej naszej rodzinki YouTube'owej. Chyba wszystko teraz tak, aha, podajcie mi te adresy na maila i podajcie mi adresy na maila, nazwę kanału i troszeczkę mogą być opóźnione te wysyłki, dlatego że ja nie będę miała w tygodniu auta, będzie w naprawie, ale spokojnie wszystko dotrze, wszystko dotrze. Wiadomo, że jest możliwość wysyłania na adres poczty, to już kiedyś tłumaczyłam, czy na adres post restant. No i dziękuję za wspólną zabawę. Trzymajcie się, pozdrowienia od pani Kasi i ode mnie.